Siemanko widzowie, z tej strony MIL0X, dzisiaj będziemy grali w Bopl Battle. I ogólnie widzicie, że te typy coś tu. Dobra, ale przepraszam, będziemy grali. Dzisiaj tak jak mu... Co to jest? <laughs> Nie wiem. Może nie wnikajmy w awatary niektórych ludzi, bo to naprawdę nie wiem. Który to jest? Ten różowy. Ja bym go Nie. Co? Nie wiem. Dobra. Panie, ty będziesz grał, czy nie będziesz grał? O, będziesz grał, dobrze. Więc dzisiaj, tak jak w poprzednim odcinku, ich miażdżymy po prostu. Miażdżymy ich, nie? Może nie zginę, tak jak... O, dobra. Dobra, mam dobrą pasę dzisiaj. Rozgrzałem się przed odcinkiem, mam dobrą pasę. Lecę na niego. Kurde! Kurde, no nieważne. Nie. Dobra, pa. On się tego nie spodziewał. Essa. Essa. No dobrze, pewnie. Co jeszcze? Ogólnie później może jeszcze wleci odcinek. W sensie w sumie nie wiem, czemu tu mówię, bo pewnie oglądacie to w innym momencie. Ale wleci jeszcze potem odcinek z kolegą może. Jezu, nieważne, myślałem, że silnik postawiłem. Ale wleci może odcinek potem jeszcze jakiś, nie wiem w sumie. O, mogłem go trafić, <laughs> ale go nie trafiłem. Nie! Nie. A. Lecimy. Hello! O nie, tam czarna dziura, nie wiedziałem. Nie, to trzeba zrobić tak. Bez ten demon nic nie widzi, jak już jestem, więc jest dobrze. O, i dostał, bo jest głupi trochę. W sumie nie wiem, czemu on nie wyłączył tego lasera. Może by przeżył, ale nie przeżył, bo nie wyłączył. Nieważne. Ale wiem, że muszę się powiększyć, postawić następną czarną dziurę i są dwie czarne dziury, więc mi się to nie podoba. Tego gościa trzeba zabić. I tą czarną dziurę posłać na tamtego typa. Dobra, i to było dobre.
La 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 la. Dobra, teraz porobię moonwalka w międzyczasie. <gasps> Nie! O nie, on ma to. No poczekajcie, to ja wiem, jak on ma to, to ja robię tak. W sumie jestem głupi, bo oni mnie teraz będą chcieli, no właśnie, we dwóch mnie zabić i właśnie to zrobili. Ej, on nie ma już tego, co on? A bo on mnie zabił, dostał łuk. No dobra, rozwalił go, więc... Wow. Pierwszy raz wygrał ktoś, kto nie jest mną. Czy mnie to cieszy? Raczej nie, bo chciałbym ja wygrać. O, no, ach, no, ale w taki sposób to nie wygram. Jak będę się wiercał do wody. Worta jest... Worta, no, Worta pewnie. Woda jest stanem ciekłym, nie Czy ciebie coś do końca pogrzało? Żeby doprowadziłbyś do mojej śmierci. Jak mogłeś? Głupi niebieski jakiś. Od początku mówiłem, że jest głupi. I ten czarny mnie też to powoli wkurza. Niech go to zgniecie. O, chyba to przewidział, że go zgniecie. Ten typ bardzo chce tą umiejętność, ale... O, i dostał minę, której pewnie nie chciał. Chciał coś. Akurat było pod wodą i nie widział, jak się zmieniło. Albo widział. Już nie wiem. Nieważne. Nasz cel życiowy, że tak powiem, to jest dzisiaj zdobyć 20 punktów. Czy to się uda? Myślę pewnie, że nie, a gościu przyciągnął do siebie minę. Super. Dobra, nie. Musimy zdobyć 20 punktów dzisiaj. To jest ogólnie nasz cel. Tak jak mówię, nie wiem, czy to się uda, ale mam nadzieję, że tak. Ogólnie to ten typ próbuje mnie zabić, ale coś mu nie wyszło w tym momencie, więc to chyba nawet lepiej dla mnie. Jezus! Nie, nie, nie. Ech, dobrze, że użyłem granata, akurat jeszcze bym zginął. Trzeba... Dobra, ten gość jest niebezpieczny, tak? Wow! Dobra. Dobrze! Teraz... Siup! O! Leży. I tego też można w sumie za... Dobra, to ja mam lepszy pomysł. Ja zrobię po prostu tak. Mogę być takim małym ziomkiem, nie? I będzie lepiej dla mnie, bo on nie będzie widział moich granatów. Tylko żebym ja też się nie zabił. O! To widzicie, dostałbym. Czy on... Czy... A nie, jeszcze nie jestem aż tak mały, żeby mógł mnie zjeść. Kurde! I znowu mnie Dobra, wiecie co? Ja mam pomysł. Trzeba rozegrać taktycznie. Czego ja nie potrafię. O nie! On mnie może zjeść! O! Dobra. Nie wiem, czy w ogóle wy mnie widzieliście? Taki mały byłem. Nie wiem. Może pewnie mnie widzieliście. Poczekajcie, bo to trzeba tam dojść teraz, nie? Jak on do mnie rzuca. Jak mogłeś? On mi to...
No przestań, bo cię zaraz... Czekaj, trzeba się go pozbyć, bo będzie mi przeszkadzał w moim niecnym planie. A tak nie może. Dostałbym tym granatem. Jakbym się nie ruszył, to bym nim dostał. Spadaj. O! O nie. No! No to nieźle, no. Super. Dobrze mi poszło, nie? Ogólnie to, no... Jest nieźle. No, dobra, dawaj, typie. Weź się któryś zabij, bo już mi się nie chce. Ja też chcę sobie pograć. Nie weszłem tylko do gry po to, żeby tam zginąć. Chciałem się pobawić. To czemu temu typu... Czy on zrobił tarczę, czy o co chodzi? Gościu to za tarczę zrobił, XD. Hopie. Ja no nie wiem, co oni robią. Chłop jeden se zrobił tarczę i do niego cały czas rakietą lata. O, dobra, idzie do niego. W końcu coś się dzieje jeszcze. O, dobra, no, no, aha, no chyba we... Dzięki, dzięki czarny, przynajmniej mogę zagrać. To jest brązowy? Nie, to jest czarny, dobra. Ła! O, siema, o, co? A on dostał z rakiety. Nie wiem, ja też nie widziałem tej rakiety. Pewnie też on tak zginął. Na szczęście pan czarny się na mnie nie sfokusował. A! O, przeżyłem! Co jest? Jakim cudem? Jak ja to zrobiłem? Ej, ja dostałem wody, nie wiem, jak ja to zrobiłem. O. Trafiłbym go, ale mi nie wyszło i zaraz znowu zginę. I nie wiem, po co podeszłem mu pod wiertło, ale... Podeszłem? Podszedłem? Nie wiem, nie pytałem. Wcale się nie pytałem. Dajmy na to, że dobrze powiedziałem, tak? Podszedłem się mówi chyba. Nie wiem, mój mózg jest już... Bo to pod koniec dnia, jak się tak nagrywa, to potem tak jest, że twój mózg w ogóle nie myśli. Ja robię takie głupoty, no właśnie na przykład takie! Nie wiem, co to miało być. Nie, nie, nie wiem, no właśnie o tym mówiłem, że takie głupoty się robi, jak się jest... Już wieczorem się nagrywa i nie, człowiek nie jest, nie ma nocy i nie ma adrenaliny, czy w sumie nie wiem, czy to jest adrenalina. Okej.
Nie, aż mnie zacięło, nie? Po prostu ja nie... O! A, dobry jestem. O, <laughs> prawie się utopiłem. No to byłoby, że jestem dobry. Ja był taki dobry, że... Hej. No czemu to strzeliło znowu samo? No o co z tym chodzi? Aha. Nie no, nieźle mi poszło. No. Ziomek! Ty naprawdę przesadzasz. Znaczy nie trafiłem. Mam mini rakietę, lecę po niego. Kurde, prawie. No. Co jest z tym gościem? Ja nie mogę nawet prawie, ledwo co doskakuję do tej drugiej platformy. O! Dobra. Już mi się podoba. Już mi się podoba. La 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 la. A no co, myślałem, że postawię ten miecz. To się myliłeś. A. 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 Nie wiem, nie Czekaj, trzeba włączyć tryb snajpera. Dobra. Nie wiem, czemu ja to zrobiłem i dlaczego to mnie przesunęło. A, bo on mnie popchnął wtedy i myślałem, że mnie nie przesunie. Ale mnie przesunęło, więc lipa delikatnie. Nieważne, damy radę. Uff. Ta mapa jest fajna, ktoś idzie tu, a ty masz coś fajnego, to wtedy jest dobrze, ale ja nie mam nic fajnego. W sumie mam. Mam to. O, i to było głupie, to co zrobiłem, bo... No. Bo tak, bo... Nie ma szans, nie zdobędziemy dzisiaj 20 punktów, ale no, ale <laughs> jej, takie życie, no co ja wam mogę powiedzieć? No czemu ten typ wiecznie mnie pomniejsza, no? O co z nim chodzi? O, nieważne, przycisk pomyliłem. Ten czarny chyba próbuje się powiększyć, ale coś mu nie wychodzi z celem. No a on myśli, że go nie widać. Nie no, wcale go nie widać. Aha. Naprawdę. Tak po prostu go zjadł. Bez żadnych emocji, bez żadnej litości, po prostu go zjadł. Dobra, patrz co teraz robimy. No chyba we się ukryje, to jednak nic nie robimy. Możemy jedynie tego zestrzelić. No ja jestem jakiś, nie wiem, nie wiem jaki. Ej, dobra, czekajcie, ja wiem co zrobię. Przypnę ich po prostu.
O, idź mi stąd. Dobra, przypiąłem go i teraz trzeba go zabić. I teraz z tamtym typem w sumie nie wiem, co trzeba. Też go zabić w sumie. Chyba tak powinna wyglądać moja odpowiedź. I tak postąpiłem, więc jest dobrze. O, i ktoś wyszedł. I w sumie tak samo miałem mówić, że to by było w sumie na tyle, bo już jest 12 minut filmu, to trochę dużo. O, siema typki. Ale akurat w złym momencie trafiliście, bo ja już kończę odcinek, więc no. To by w sumie było na tyle, bo potem jeszcze coś pewnie wleci, nie wiem co, ale coś wleci, na pewno coś wleci, nie wiem co, ale coś wleci. Czemu to powiedziałem dwa razy? Nie wiem, nieważne. Tak. W sumie to pa.